Siema widzowie, dzisiaj nagrywam taką znowu serię, bo jakby ja pompuję YouTube'a codziennie, znaczy nie daily, nie robię takich rzeczy, ale po prostu robię odcinki często i różne wersje serii, ale to nie znaczy, że serię kończę jakieś. Dobra, możemy zacząć. Ogólnie to jest seria, w której będziemy czytać artykuły, które są posrane, bo to nie kłamstwo, ponieważ w 2050 1/3 świata stanie się pustynią, ludzie. Ale dobra, możemy zacząć. Osoby, które się takich boją rzeczy, to po prostu mogą to wyłączyć, tak dla bezpieczeństwa, jak ktoś tak nie lubi. No to możemy zaczynać. Wulkan Cambridge przyciąga turystów. Pełne obłożenie w fotelach na Laplamie? A, bo jakby taka erupcja tam jakaś wyszła, jakby to mówić. Możemy lecieć dalej. Astrom w wolnym czasie tworzy animacje, dzięki którym rozumiesz zaskakującą fizykę Układu Słonecznego. Ale się dowiedziałem artykuły świata. Był artykuł o moim parku olimpijskim, gdzie ja tam byłem. Ja znam to doskonale miejsce w ogóle. XD w ogóle wierzę. O nie, coś o policji już się boję. Mandat 8000 złotych i podwójne kary to nic, to jeszcze nic. Oto 20 dni wielkich zmian dla kierowców. Ogólnie 30 tysięcy trzeba będzie płacić, miałem to na lekcji teraz. Najnowszy cud techniki. Japończycy zaskoczyli wszystkich. Japończycy, wiecie co Japończycy mogą zrobić? Japończycy są takimi koksami, że w czasie wojny światowej rozwalili, nie wiem, chyba Rosję czy tam Chiny, nie całe, tylko takie początki zaczęli rozwalać, że Chiny aż musiały z swoich jakichś tam terenów stworzyć inny kraj, który sam będzie na nich atakował. Jakby to był balans. Dobra, to weźmy, bo to już dziwnie wygląda. Szybko poszło. Czekajcie, tylko to przestawię. Okay. Szybko poszło. Ktoś wpadł na pomysł stworzenia niewolników dla twojego awatara w Mestwarse. Aha. Nie wiem. Mnie to są 2 dni temu jeszcze to było. <laughs> W ogóle. Co to ma być? Ale dajmy lajka. Okej. Układ słoneczny otacza olbrzymi magnetyczny tunel? Naukowcy opublikowali nowe badania, które wynikają z tego, że COVID się nigdy nie skończy. Okej. Dobra, widzowie, <laughs> możemy lecieć dalej, bo aż się zesram. Okej. To auto pominimy. Co? Coś tutaj się w wiadomościach odwaliło 8 godzin temu. 8! Sceny ze Szwecji w reportażu wiadomości TVP to nagranie z planu filmowego. Ogólnie przeczytam wam wszystko.
Dobra, możemy zacząć. Strzelanina, niebezpieczna jazda motocyklami i mig granicy, akcje z rodem filmu akcji, ale według TVP to amatorskie nagranie ze Szwecji, które jak wiele krajów Europy boryka się z krzyżem migracyjnym problemem, jak w tym, że filmowe sceny rzeczywiste są filmowe. Filmowe. Kropka. Prawdziwe nagranie pochodzi z planu serialu Netflixa. A tu mi się pokazuje reklama o playerze, który w ogóle też posiadam, polecam. Jakby to mówić, wtedy nic nie skumałem, co czytałem do was, ale może ktoś skumał. To było 15 godzin temu, to teraz. To teraz będę czytał. Lot to wynik z 30 października 2021. Nie, nie robiłem, to nie będę tam opowiadał. Co? Silny rozbłysk słoneczny CME zmierza w stronę Ziemi. Ziemi! Wykrzyknik Ziemi! Przeczytajmy. Jak ktoś kółko sobie narysował pięknie, wiecie? Jeszcze mi zbanuję konto. Wczoraj, 28 października na Słońcu doszło do drugiej najpotężniejszego wybuchu w tym roku. Jego wyniki kosmos został wyrzucony obłok plazmy, obecnie zmierzają w kierunku Ziemi. Dotrze do nas około soboty. Dzisiaj był, w sumie dalej jest, trwa Halloween. I co? I co? I co? I co? I co? W sobotę. Jest teraz niedziela. No chyba, że poniedziałek, jak ktoś to teraz ogląda. Czy coś się takiego stało? Czy coś, nie wiem, my teraz płoniemy gdzieś? Nie wiem. Współczuję Rosji, bo mają tam największe straty. Miał miejsce rozbłysk kwalifikacyjny jako X1, najsilniejszy możliwej klasy na Słońcu, któremu towarzyszył koronalny wyrzut masy zgodnie z programem Serwisu Pogody Kosmicznej. To zjawisko do dotarciu w okolice Ziemi i Magda... A to mogę wam kiedy indziej opowiedzieć, bo mam książkę o takich rzeczach, o takich, co to może być, ja wam powiem później, bo na razie teraz będziemy to czytać takie artykuły. A nie tym. Halloween tramwaj straszył W Gdańsku 31 października 2021 10. A mamy tutaj też taką opcję jak więcej artykułów, jak się uwielbia. Pomińmy, bo mnie... Niezwykłe odkrycie, powstanie prawdziwy park jurajski. Najsilniejsze niż bomby atomowe, najpotężniejsze erupcje wulkanów w historii. Silniejsze niż bomby atomowe, potężniejsze erupcje wulkanów w historii. W historii. W historii to ja jeszcze widziałem wszystko. Ale okej. Koniec wypłata emerytów. Co miesiąc. Co miesiąc? <laughs> Seniorzy dostaną pieniądze tylko raz? I ta pani taka smutna, patrz jak ona wkurzona się na nas patrzy. To nie moja wina. To reszta wina, nie. Nie wiem, czy Polski, nie wiem kogo wina. Nie wkurza się na mnie. Ja ci nic nie zrobiłem. To dlatego nie masz ochoty. Miliony euro jackpot trafiają do państwa. Taki podatek ucieszy każdego ministranta. Tego nie rób przed pójściem do łóżka. 5 rzeczy, które zakłócą dobry sen. Dobra, to możemy przeczytać to ostatnie i kończymy z tego odcinka, bo to są krótkie artykuły. Mandat za mycie auta pod domem nawet 500 złotych. Pies, <laughs> jeśli nie masz niezliczonego sąsiada. To jest taki ból, że nie wiem, no ale nie wiem, jak się wam podoba, to fajnie. Ja będę pompował YouTube'a. W sumie to też wiadomo, że będę robił daily. Bo czemu nie? Nie zawsze może mi się udać, może mi się nie udać daily, ale spróbuję robić daily. Bo powiem wam, dlaczego nie robię codziennie. Już wam to wyjaśnię, bo wy macie taki problem w prywatnych komentarzach. Dlaczego? Dlaczego ja nie robię codziennie filmów? Już wam wyjaśnię. Po pierwsze, nienawidzę robić miniaturek ostatnio. Po drugie, to muszę zmontować. Po trzecie, ja muszę to nagrać. Nie zawsze mam na to czas i nie zawsze mam na to chęć. No i to tyle z wyjaśnienia. To tyle i cześć.